Co on pierdoli, pyta Letko. Letko, to co ja już nie mogę się zapytać? Co to w ogóle za tekst? Co on pierdoli? <clears throat> Tak, koledzy twojego ojca się zastanawiali, gdy zaczął chodzić z twoją matką. Tych samych słów używali. Żartuję oczywiście. Ale nie odzywaj się tak do mnie, kiedy zadaję normalne pytanie. Nie, bo ja się po prostu w grze nie poddaję, nie? I dlatego się zdziwiłem, że bijemy wieżę, a oni nagle Nexus wybucha. Zdziwiło mnie to. Po prostu. Nie mogę zadać pytania, kurwa, normalnego w grze, bo od razu co on pierdoli, no. Tak człowiek, kto pyta, nie błądzi. Już tak mnie zdenerwowało to, co napisałeś, że piję piątego energetyka. Może mi w każdej chwili jebnąć serducho. Niekiedy jak się wyjebiecie i mają czystą drogę, to nie ma sensu. Ale co to daje to poddanie? 5 sekund zyskujesz. Walczyć do końca.